Teraz zaczniemy nasłuchiwać naszych duchów. A więc zaczynajmy. Duchy przebywały w pokoju, nie reagujcie. Siema, siema. Dzisiaj pokażę wam nową technologię, co wymyśliłem z ziomkami z szopy. I będziemy szukać duchów dzięki temu urządzeniu. Wziąłem sobie miecz na wypadek, gdyby mnie zaatakowali. No to trzeba ustawić. No, 200 V. O, zamknij się! <laughs> Dobra, no. I dzisiaj będziemy szukać duchów. No to teraz zaczniemy. Na początku włączymy maszynkę. Dobra. Na razie ją odstawimy. Niech tutaj będzie. A teraz wam pokażę, jak zakreślić okrąg rytualny. Potrzebujecie jakiegoś takiego markera albo coś do rysowania. I tak o, trzeba narysować taki. O, jak już takiego macie, trzeba zrobić tak. Jak już macie, no to możemy zamknąć marker i trzeba załatwić sobie tak. Ja wziąłem sobie z talerzykami, żeby mi się wosk tutaj nigdzie nie rozlał. I musimy rozstawić. Jak już rozstawiliście, odłożę sobie miecz. Musicie mieć takie coś. O. No i musimy odpalić. Jest pierwsza. Teraz druga. Jest i druga. Teraz trzecia. Też i czwarta. A teraz ostatnia, piąta.
Mamy wszystkie. Teraz możemy odłożyć zapalniczkę. Teraz. Teraz musimy się przygotować, bo to będzie straszne. Nie polecam tego powtarzać w domu. Dlatego ja to robię, żebyście wy tego nie musieli robić. Dobra. Duchy, przybywamy w pokoju. Nie rańcie nas, proszę. Chcemy z wami się skontaktować w pokojowy sposób. Proszę, nie rańcie nas. Odczekałem 5 minut i nic się nie stało. A wiecie, co się okazało? Zapomniałem najważniejszego. Zapomniałem napisać 6. 6. 6. Teraz powinno zadziałać. Ale na początku posłuchajmy, czy jakieś duchy są blisko. Bardzo się boję. Boję się, że zaraz coś mi się... O mój Boże. O mój Boże, nie. Ja nie chcę umierać, duchy. Proszę. Przybyłem w pokoju. Przybyłem w pokoju, proszę, nie zabijajcie mnie. Nie. Ja chcę jeszcze sobie pożyć, duchy, proszę. O mój Boże. Nie, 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 nie. To nie może być prawda. Może to coś... Nie działa. Nie mogę wyłączyć. Nie mogę wyłączyć. O mój Boże. O mój Boże. Nie, nie śmierć, proszę, tylko nie, nie. Duchu, nie wiem, gdzie jest twoja ręka, ale nie zabijaj mnie. Duchy, nie. Duchy, przybyłem w pokoju. Nie.
Nie! Nie! Halo, duchy? Duchy? Co? Co się stało? Co to za dźwięki? Co to za szum? O mój Boże. Nie. Muszę wstać. O, nie, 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 duchy, nie, nie, nie.